Siemandero, jak zawsze niezmienny Toby King. Te info kieruję do takiego jakiegoś patologicznego frajera, który próbuje udawać Jeremiego z Anglii, z Wielkiej Brytanii, wielkiego człowieka, który operuje Top Gear, coś takiego, stroną o samochodach, a ten frajer próbuje się podszywać pod niego i katuje moje auto. Ciebie nie stać, kurwa, frajerze, nawet na takie Lamborghini podróbę. Taką, kurwa, repliczkę. Rozumiesz to? Frajerze łysy? Taki jeden znaczek, który tutaj jest na kierownicy, kosztuje 700 zł. Widzisz? Żeby takie fotele zrobić, łysa pało, to musisz wiesz ile zapłacić? Czy nie wiesz? Nie wiesz, bo ty kurwa nawet nie stać się kurwa na zwykłego kurwa malucha. A robisz się kozak jakiś taki pajacerski. Ja ci mówiłem w wiadomościach, że masz się nie wypowiadać na moje rzeczy i nie wypowiadać się na mój temat. A ty się kurwa wypowiadasz i się prujesz jak stare kalesony mojej babci, rozumiesz to? Dlatego robię ten filmik, bo mnie wkurwiasz i te wszystkie pajace z internetu. Nie stać was kurwa nawet na taką replikę. Nie stać kurwa was na taką replikę, kurwa, rozumiesz to? A się prujecie jak frajery, kurwa. Do tych kurwa co się prują, to mówię do was, kurwa. Nie do normalnych ludzi. Normalni ludzie kurwa doceniają, że ktoś kurwa sobie robi kurwa jakiś plan, kurwa jakąś furkę, coś se kurwa montuje, a ty kurwa frajerze łysy nie jesteś kurwa w stanie se kurwa zarobić na Mercedesa, kurwa. Mój najsłabszy Mercedes kurwa jest droższy niż twoja cała morda, frajerska pało.